Barcelona od początku tego sezonu wygląda wyśmienicie. To, co w tak krótkim czasie potrafił zrobić z tą drużyną Hansi Flick, jest niesamowite, ale jednocześnie pokazuje, jak wielki potencjał był w tej kadrze, którego nie był w stanie wykorzystać wcześniej Xavi Hernandez. Aktualny trener Barcelony dysponuje gorszą kadrą, dodatkowo nie otrzymał takich wzmocnień, jakich chciał, no bo poza Olmo do klubu nie trafił nikt nowy. Mimo to wyciąga z tej drużyny maksa i aktualnie grają jedną z najładniejszych piłek w Europie. I wiadomo, że całe to biadolenie szybko zweryfikować może Champions League, ale póki co mało na to wskazuje. To najlepszy start Dumy Katalonii od sezonu 2017-2018 i na razie wszystko pisze się w kolorowych barwach dla kibiców Barcelony. Nie chodzi tu już nawet o same wyniki, tylko styl. W końcu wygląda to tak, jakby drużyna miała ręce i nogi, a gość zagrał tylko 5 meczów o stawkę. Pomysł na grę jest widoczny gołym okiem. Każdy doskonale zdaje sobie sprawę, jaką rolę pełni w drużynie, no i widać efekty na murawie. Ten, kto oglądał Barcelonę w poprzednim sezonie, doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że przez większość sezonu nie dało się po prostu tego oglądać. Może i nie był to taki antyfutbol jak kadra pana Czesława, ale od drużyny pełnej kreatywnych piłkarzy wymagasz zdecydowanie więcej. Barcelona była bezpłciowa, męcząca i nudna. W pierwszych 5 spotkaniach Duma Katalonii zdobyła aż 15 bramek, tracąc przy tym zaledwie 3. To, co wzbudza we mnie największe wrażenie w grze Barcelony, to ciągłe parcie do przodu niezależnie od wyniku. Te spotkania, mimo i tak wielu bramek strzelonych, na spokojnie przy odrobinie szczęścia mogłyby kończyć się jeszcze większymi rezultatami. Minimalizm zupełnie nie wchodzi tu w grę. Od przyjścia Flicka przede wszystkim poprawiły się dwie kluczowe rzeczy. Pressing oraz dużo lepsza fizyczność. Barcelona jest znacznie lepsza w odbiorze piłki i w jej atakowaniu. Wyjście czasem z jej opresji jest po prostu niemożliwe. Piłkarze biegają za piłką jak ciągle głodne i wściekłe psy za jedzeniem. Jestem ciekaw, jak długo będą w stanie utrzymać ten poziom intensywności, bo teraz fajnie się to mówi po 5 spotkaniach, ale taka gra na dłuższą metę może być zabójcza. Szczególnie biorąc pod uwagę szerokość ławki Barcelony, łamliwość niektórych piłkarzy i ich młody wiek. Dlatego kibice Barsy powinni póki co być ostrożni w swoich oczekiwaniach, choć na pewno mają ogrom powodów do optymizmu. Jeżeli szczęście zagra na ich korzyść, unikną kluczowych kontuzji itd., itd., to naprawdę mogą wygrać ogromnie dużo, ale na razie nie jest to drużyna, która będzie pretendentem do wygrania wszystkiego. Jeżeli chodzi o wcześniej wspomnianą fizyczność, to z nią za kadencji Xaviego Barcelona miała ogromne problemy. Piłkarze, którzy przychodzili do klubu, pod tym względem bardzo regresowali. Zaczynali mieć problemy w przepychaniu zawodników, których wcześniej chowali do kieszeni. Szczególnie mogliśmy zauważyć to na przykładzie Roberta Lewandowskiego, który momentami wyglądał jak cień starego piłkarza i wiadomo, że sporą rolę odgrywał w tym wiek, ale dzisiaj widzimy, że nie było to wszystko i dość jednostronnie obnaża to umiejętności trenerskie Xaviego. Flick jest kompletnym kontrastem do Xaviego, bo jego treningi są zawsze wymagające i kładą dużą wagę na umiejętności fizyczne. Hansi jest również świetnym trenerem pod napastników i jestem ciekaw, jak to wszystko by wyglądało, gdyby pod jego skrzydłami został Vitor Roque, bo być może to właśnie jemu udałoby się wyszlifować ten diament. To właśnie za kadencji Flicka w Bayernie Robert Lewandowski miał swój prime i tak naprawdę od pierwszego spotkania w La Lidze było widać, że Lewandowski pod jego batutą znowu stał się zupełnie innym piłkarzem.
W tym momencie jest pierwszy w klasyfikacji Króla Strzelców i po 5 meczach ma 5 bramek na koncie. Nie jest to jakiś fenomenalny wynik, bo prowadzi tylko jedną bramką, ale w końcu zaczął strzelać i w końcu robi to, czego brakowało w poprzednim sezonie. Znajduje się w odpowiednim miejscu i o odpowiednim czasie. Widzimy to, co robił najlepszy Lewandowski w karierze. Po dwóch spotkaniach Lewy miał za sobą najlepszy indywidualny start sezonu od 2020 roku. Tylko przypominam, że Robert Lewandowski dźwiga na swoich barach 36 lat. Tak naprawdę to gdyby Lewy wykorzystał wszystkie sytuacje, to tych bramek mogłoby być spokojnie z 2-3 więcej, ale najważniejsze, że dociera do sytuacji, bo skuteczność zawsze można jeszcze naprawić. Flick po prostu odkurzył Lewego i coś mi się wydaje, że może być to dopiero początek jego świetnej dyspozycji. Wiadomo, że nie jest to 25-letni piłkarz w prime, ale nie jestem przekonany, czy przy możliwościach finansowych klubu ci byliby w stanie sprowadzić do siebie jakiegoś godnego następcę. Będąc przy indywidualnościach, nie możemy pominąć tego, co po wakacjach zaczął na boisku prezentować Rafinha. Chłop jest w gigantycznej formie, jest po prostu wszędzie i daje aurę super gwiazdy tej drużyny. W 5 spotkaniach 3 razy zdobył bramkę i 3 razy asystował, ale liczby nie oddają jego wkładu w grę. W końcu potwierdziła się też moja teoria, że jest to wyśmienity piłkarz, ale niewykorzystany przez poprzedniego trenera. Rafinha ze wszystkich piłkarzy na boisku ma zdecydowanie najwięcej swobody, ale odpłaca się tym trenerowi poszczególnymi akcjami. Jeszcze większy progres notuje również Lamine Yamal. W poprzednim sezonie 17-latkowi brakowało przede wszystkim liczb. Na jego barkach spoczywała cała kreatywność drużyny i to on bardzo często w pojedynkę napędzał akcję Dumy Katalonii, ale gdy dochodziło do asyst czy goli, to było ich już niewiele. Od tego sezonu to się zmieniło i do dobrej gry Hiszpan dokłada jeszcze gole i asysty i już w tym momencie ma ich łącznie 7. Myślę, że my często zapominamy o tym, że on w lipcu zaczął swój 17 rok życia. To znaczy, że na koniec aktualnie trwającego sezonu chłop będzie miał dopiero 18 lat. Ja jestem pełen zachwytu obserwując, jak on gra, jakie potrafi mieć czasem pomysły, na które nie zdecydowałby się nawet kibic siedzący przed telewizorem i widzący zawodników z góry. To jest fenomen i niech go tylko niebiosa strzegą przed kontuzjami, bo wtedy nie mam wątpliwości, że zostanie on twarzą tej generacji. Jakiś czas temu wylałem swoje żale odnośnie Daniego Olmo, no i muszę się tutaj zreflektować. Trzeba pochwalić go za gigantyczny wjazd w sezon, ale jeszcze nie odważę się oceniać samego transferu, bo przecież głównym zarzutem wobec Hiszpana nie był brak umiejętności, tylko jego podatność na kontuzję. I mimo że minęło tylko 5 spotkań, to już zrobił coś sobie z mięśniem i będzie pauzował przynajmniej od 4 do 5 tygodni. Gündogan w poprzednim sezonie rozegrał najwięcej spotkań w koszulce Barsy, a grał w aż 51 spotkaniach. To są właśnie te detale. Po co ci piłkarz, którego wiecznie nie będziesz w stanie wykorzystać? Kij w ten dobry początek, jeżeli nie będzie go za każdym razem w najważniejszych etapach sezonu. Jeśli jednak założymy ten lepszy dla piłkarza scenariusz, to Olmo wydaje się być wyśmienitym transferem, idealnie pasującym do wizji i stylu gry Fliki Taki. Barcelona po prostu w końcu, po latach na swojej ławce ma kapitana z krwi i kości. Statek wie, gdzie ma płynąć, by się nie rozbić.
Tak naprawdę ostatnim trenerem z CV na Barcelonę, nie eksperymentem, który niesie ryzyko, był chyba Louis van Gaal w 2002 roku. W międzyczasie było sporo świetnych szkoleniowców jak Guardiola, Enrique, Rijkaard czy trochę mniej, ale wciąż Valverde, ale to nie byli trenerzy, którzy wcześniej wygrywali wielkie rzeczy. Oni dopiero status budowali w Blaugranie. To cztery eksperymenty, które akurat wypaliły, ale większość kończyła z marnym skutkiem, jak chociażby Quique Setien. Wydaje mi się, że z Barcelony za czasów Messiego dałoby się wyciągnąć jeszcze więcej, gdyby tylko klub uparcie nie trzymał się swojej filozofii i DNA, które tak naprawdę nie istnieje już od lat. Obecność Flicka na Camp Nou dla władz Barcelony niesie również inne korzyści poza samą grą. Dobre wyniki w bardzo łatwy sposób tuszują to, co dzieje się na zapleczu klubu, a przecież nie dzieje się najlepiej. W tym momencie Laporta próbuje troszeczkę zakrzywiać rzeczywistość. Próbuje wmówić, że wszystko idzie zgodnie z planem, ale tak naprawdę jeszcze niedawno przecież chciał kontynuować pracę z Xavim oraz skompromitował klub na rynku transferowym. No ale jak już coś wygrają, to będzie można powiedzieć, że przecież oni wcale nie chcieli Nico, tylko wiedzieli, że bez niego osiągną więcej. Flick skupia się tylko na pracy, nie wchodzi w wojenki ani z zarządem klubu, ani z prasą. Świetnie dogaduje się z piłkarzami, a obrazek tego mogliśmy zobaczyć po ostatnim golu Pedriego. Ja tylko przypominam, że pracuje on tam zaledwie kilka miesięcy. Taka więź, taka gra często nie jest do zbudowania w tak krótkim czasie. Niektórzy, na przykład w Manchesterze United, od 3 lat budują projekt. Oczywiście bardzo wiele może jeszcze się zmienić. Traktujcie ten filmik jako spekulację. Ja tu nie przypisuję ani jednego pucharu Dumie Katalonii na koniec sezonu. Jedna ważna kontuzja, jedna afera w klubie, mocny dołek formy w środku i cały pozytywny start sezonu będzie można wyrzucić do kosza. Szczególnie, że przecież konkurencja czuwa i nie tylko, mówię tu o Galacticos 2.0, bo i Atletico Madryt dokonało bardzo mocnych wzmocnień. Mimo to taki początek daje ciekawe perspektywy na przyszłość. No bo co gdyby Flick dostał piłkarzy, jakich chciał? Co gdyby poszerzył ławkę rezerwowych? Ja przypominam, że Niemiec w tym momencie jedzie bez Cancelo, Felixa czy Gündogana i braku tych piłkarzy po prostu nie widać, a nawet więcej, Barca bez nich gra lepiej. Sami kibice to już zdążyli o nich zapomnieć po kilku spotkaniach sezonu i oczywiście ich jakość wciąż bardzo mocno by się przydała, aż strach pomyśleć, co byłoby, gdyby niemiecki szkoleniowiec miał kadrę z poprzedniego roku. Wielokrotnie w tym materiale porównywałem Flicka do Xaviego, bo nie daje mi spokoju jedna myśl. To Niemiec jest tak dobry, czy może Hiszpan jest tak słaby? Biorąc pod uwagę fakt, jak mało czasu potrzebował Flick na to, by naprawić dumę Katalonii, mam olbrzymie wątpliwości. Xavi jest legendą klubu i należy mu się szacunek, ale do Barcelony po prostu wybrał się za szybko. Może być jeszcze z niego czołowy trener na świecie, ale najpierw musi nabrać doświadczenia. Flick udowadnia, co potrafi zrobić dobry szkoleniowiec, a nie WF-ista. Dzięki za oglądanie tego materiału do końca. Jeżeli ten filmik wam się spodobał, to serdecznie zapraszam do obczajenia innych filmików z kanału. Nie wiem, czy pamiętacie, ale odpaliłem również całkiem niedawno kanał z FIFA. W tym tygodniu powinien pojawić się pierwszy materiał, bo jak wiecie, premiera jest już 20. Jeżeli kogoś w ogóle interesuje temat EAFC, to serdecznie zapraszam. Jeszcze raz dzięki za oglądanie do końca. Mówił do was Jerzyk, mówił do was Świat Futbolu. Do następnego i siemano.